Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki nietypowy film, wędkowanie w Zamrzenicy, obóz wędkarski. Tak jak zapowiadałem, opiekuję się tutaj młodymi wędkarzami. Mamy dziś szósty dzień obozu. Troszkę z opóźnieniem zacząłem nagrywać, ponieważ ani rybka nie brała, ani warunki nie sprzyjają cały czas. Pogoda wyjątkowo nieudana, cały czas mocno wieje, pada. Dzisiaj mamy tylko mocny wiatr, deszcz bardzo delikatny. Wczoraj było dużo gorzej, ponieważ mieliśmy straszną burzę, ogromny deszcz i wiatr przez cały dzień. Jednak mimo wszystko dzieciaki coś tam łowili. Drobnicy co prawda, jakieś leszczyki, płotki, ale łowili. Pokażę wam mniej więcej, jak to wszystko wygląda tutaj. Dzisiaj podzieliliśmy, mamy ogólnie 24 dzieciaków w grupie. Podzieliliśmy ich dzisiaj na dwie części, po 12. I połowa z panem instruktorem popłynęła na łódki, natomiast druga połowa została ze mną na pomoście. Łódki oczywiście spinningują, natomiast ci, którzy tu zostali, wędkują z gruntu, na spławik, mogą też spinningować z brzegu. A potem wieczorem będzie zamiana, więc nagram też coś z łódek, jak to wygląda. Mam nadzieję, że film się będzie podobał. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda, moja praca tutaj, jak dzieciaki się bawią. Zapraszam do oglądania. Pierwszym i podstawowym punktem obozu wędkarskiego jest oczywiście łowienie. Uczestnicy najczęściej wędkują z pomostu, który znajduje się przy ośrodku Leśne Ustronie. Jest leszczyk u jednego z obozowiczów, mianowicie u Kuby. Nie za duży. O proszę, taki leszczyk zaraz będzie w podbieraku. Nie biegaj! O, Kuba z leszczykiem, pokaż, pokaż go tutaj. Najczęściej dzieciaczki łapią właśnie leszczyki, płotki, ukleje. Zaprezentuj. Niewielki, ale jest. Rybkę mam i ja, taka płoteczka. Ja się postanowiłem chwilę pobawić na bata. Dzieciaczki łowią przede wszystkim z gruntu. Wieje dziś dość mocno, jednak jakoś dajemy radę. Klub do wody i łowimy dalej. Jeden z naszych najmłodszych uczestników ma rybkę. Taka płoteczka. Pokaż ją, Krzysiu. Zadowolony jesteś?
Bardzo.
Powiedz coś o niej.
Jest ładna.
Jest ładno. Dobrze. Wypinamy i wraca do wody.
Pierwszy raz płotkę złowiłem.
Gratuluję, Krzysiu.
Dziękuję.
Łódeczki powoli wracają. Niestety bardzo słabe informacje dostaję tutaj od pana instruktora.
Nic nie złapali prawdopodobnie. Przynajmniej no, z łódkami okazała się ciężka sprawa. Będzie tutaj trudno ich wszystkich odholować na miejsce, ponieważ młodzi mają problem pływać w takim wietrze. No ale coś by poradzili. Jak było na łódkach?
No fajnie było.
Co złapaliście?
No akurat nic.
Czyli nie było brań, nie bierze.
No nie było.
Ryba nie bierze. Udało się wypłynąć, dzieciaki ruszyły. Jest ich trochę. Tu mamy Krzysia. Więc zaczynamy łowienie. Mam nadzieję, że ktoś tym razem coś złowi. Pogoda się uspokoiła, wiatr jest mniejszy, ruszamy w zatokę. Dzieciaczki walczą, a ja mam takiego okonika. Malutki. Na wędeczkę Mikado Nihonto Red Cat, wklejanka 1.10 z kołowrotkiem Mikado Blackstone 2000. Dość głęboko zagryz. Jeszcze raz i do wody. Pływają do nas obozowicze z tak jak to oni nazwali limitowaną edycją ryby. Mianowicie złapali lina, bardzo rzadki okaz na tym jeziorze, w dodatku na spinning. Tutaj mamy łowcę, Bartek.
Nie, ten.
A nie, przepraszam, Dawid złowił lina. Zaraz zrobimy fotkę tylko, zmierzymy, ponieważ tutaj walczą wszyscy o puchar, który jest przyznawany za całą serię różnych zadań i między innymi ta ryba będzie liczona do rankingu. No i rybka wraca do wody.
Oczywiście.
Tutaj chłopaki ją wypuszczą. 28 cm, niewielki lin. O, pięknie poszedł.
Widać, że w sieciach był chyba nawet, bo miał ślad.
No możliwe, bo tutaj na Koronowskim niestety sieci stawiają. Dobra, łowimy dalej. Ja na razie mam 4 okonie, więc naprawdę całkiem nieźle.
Patrzcie, ma ten.
Tutaj powiem wam, znaleźliśmy chyba statko, bo i młody na dużą gumę miał kilka brań, niestety nie przyciął.
A ile?
Ja 4 okonki małe. Dobra, walczymy dalej. Tutaj młody adept wędkarstwa Olek łowił na moją wędkę Mikado Nihonto TT Zender. Miał 3 brania, niestety jeszcze nie umie dobrze zacinać. Jednego okonka zaciął, ale niestety się tamta rybka wypięła. Takie około 25 cm na pewno będzie następnym razem lepiej. Co tam, Olek, powiesz? Fajnie było?
No, że naprawdę mi się podoba w wędkarstwie z panem Dawidem, tak więc jutro pewnie też bardzo chętnie będę z nim łowił.
No i kończymy dzisiaj tą zabawę na łódce. Dochodzi wieczór, już jest około 21. Wszyscy spłynęli poza zatokę. My jesteśmy ostatni, którzy zostaliśmy. No niestety rewelacji nie było, aczkolwiek była chwila, kiedy miałem branie za braniem, co rzut właściwie na jasnego kejtecha, taki brąz z białym pomieszany i brały na to pięknie okonki. Jeszcze nawet pod koniec miałem 2 brania, niestety nie wcięte. Łącznie złapałem 4 sztuki, tam dzieciaki trafili tak jednego linka, no i niestety na tym się zakończyło, ten jeden linek na jakąś gumę, ale nie wiem na jaką, normalnie wpięty za mordkę.
Co tam? No dzień niestety do końca nieudany, ponieważ ta pogoda bardzo pokrzyżowała plany. Wiało, padało, zresztą dalej tak jest. Mam nadzieję, że następne dni będą ładniejsze. Dzieciaki będą bardziej zadowolone z pogody, nie będą chodzić mokre. Więc co, dziękuję Wam za obejrzenie tej części filmu. Jutro nowy materiał. Mam nadzieję, że dzieciaki połapią jakieś lepsze rybki. I do jutra. Kolejny dzień łowienia. Dzieciaczki zaczęły. Tutaj mamy szczurka, Karola. Druga połowa bawi się na paintballu. Natomiast inni opływają łódkę. A jeszcze inni tutaj wędkują. Paintball jest akurat dodatkową atrakcją dla wędkarzy, natomiast inne obozy mają go w programie. A tutaj mamy chłopaków. Wszyscy dziś na federki. Może uda im się coś złapać, kilka wędek stoi. Tam, tak jak mówiłem, będzie opływanie boi łodzią na czas. Konkurencja typowo wędkarska. Słabo widać, ale już się szykują. Z panem instruktorem grupka stoi. I zaraz zaczynamy. Zdążyłem jeszcze dobrze wyłączyć kamery. Jest pierwsza rybka. Znaczy nie, przepraszam, druga. Płoteczka u Wiktora, pokaż ją.
Ukleja. Nie ukleja, tylko płotka.
Ukleja, to jest płotka. Pokaż ją tutaj, zaprezentuj. Nieduża, do wody. A, nie wyczepiłeś jeszcze. Poszła.
Któryś wziął
Jest troszkę większy leszczyk, 38 cm.
do mnie do wpisania.
Tutaj łowca. Pokaż go do kamery. Na co wziął?
Niezwykle na białego.
Biały, pokaż go tutaj wyżej do twarzy. Piękny leszczyk. Zrobimy foteczkę i wróci do wody. No i chłopaki także łowią na spinning. Taki jeden okonek. Nie za duży, na obrotóweczkę przy brzegu, przy pomoście, przepraszam. Dobra, wypniemy go i rybka poleci do wody. Zażar dość mocno tą blaszkę. Trzymaj go porządnie. No, wypuść go. I niech płynie. W czasie trwania obozu każdy z uczestników walczy o puchar dla najlepszego wędkarza. Zdobycie tej statuetki nie jest łatwe. Uczestnicy muszą zmierzyć się z kilkoma konkurencjami i wypaść w nich jak najlepiej. Należą do nich m.in. opływanie boi łodzią lub rzut przynętą do celu. Tutaj jedna z konkurencji wędkarskich. Opływanie boi na czas. Boja stoi tam na wodzie. Zadaniem każdego z uczestników jest opłynięcie jej w jak najszybszym czasie.
Tutaj na razie jeszcze trening, a potem będzie normalnie płynięcie na czas. Poza wędkowaniem jest także rzut do celu, na przykład na punkty, co jest potem odpowiednio nagradzane.
0. No to wiesz co, zawiodłeś mnie.
Wszyscy muszą trafić do pudełka lub na obręcze.
5, odbiło się od pio.
Pudełko to jest 15 punktów. Pierwsza obręcz to jest 10. Natomiast druga, o, właśnie mamy 10 punktów. Druga linia dycha. I tak dalej, i tak dalej.
Będzie na YouTube'a!
Uczestnicy obozu uczą się także montowania prymitywnego sprzętu wędkarskiego. Wtedy to jako wędzisko najczęściej używany jest długi i cienki patyk, natomiast gdy czas pozwala, spławik zastępujemy odpowiednio ostruganym kawałkiem kory. W Zamrzenicy pogoda dalej się nie uspokaja, wieje mocno. Mimo to postanowiliśmy zrobić dzieciakom zawody. Dziś mamy na razie szesnastkę, ponieważ czwórka pojechała na łowisko. Tutaj drużyna pierwsza. Łowią na prymitywne wędki zrobione z patyków. Mają akurat spławiczek i robaczka i wędkują. Mamy cztery drużyny po cztery osoby. Tutaj mamy drugą drużynę. Wędki z kijków. Pierwszy punkt tutaj drużyny padł.
Dzień dobry!
Smużą tutaj zanętą. Kulka, która rozpyla karmę na ukleję, ponieważ zawody będą głównie na sztuki. Drużyna 4. I mam nadzieję, że uda im się coś połapać. Ryby padają, na razie tylko ukleje, ale wcześniej były płotki, więc może coś się jeszcze uda. W programie przewidziane jest także nocne łowienie oraz grill. Przedostatnia noc obozu. Standardowo zawsze wędkujemy w nocy. Zaczynamy nockę, wędeczki stoją.
Elo, dajcie lajka i subskrypcję i dzwoneczek.
Tutaj mamy grilla.
I dzwoneczek.
Tam łowią jeszcze na pomoście chłopaki.
Polecam!
Cała 24. Na razie mało widać. Tutaj ja wywiozłem swoje zestawy. Jeden na fileta, drugi na kiełbika małego. I wszystko wygląda dobrze. Jak ktoś będzie dzwoniło, grało, to się odezwę.
Ukleje nie biorą, bo śpią. I tyle do Nie ma ukleja, nie ma zabawy.
No właśnie, nie ma uklei, nie ma zabawy.
Nocka trwa.
Tylko jakieś leszcze.
Z pomostu tutaj chłopaki siedzą i udają, że łowią ryby.
Tak, tak. A pan udaje, że łowi ryby.
Ja nie łowię. Tutaj jeden już chyba padł. Niektórzy zmyli się do domu. Inni wędkują. O, tu ile kijów. Widzę, że chłopaki jednak chcą coś złapać. Może jakiś węgorzyk, sandacz. Było jedno branie na żywca. Niestety nie zaciął. Znaczy nie zaciął. O, czyżby coś odjechało? Ruszyło coś hamulcem. Coś ruszyło, ale chyba nie ma na co liczyć, ponieważ tylko delikatne pociągnięcie. Wiktor wstał, będzie patrzył. Więc niestety nocka na razie się nie udaje, nie ma brań. W sumie na co tu więcej liczyć, skoro na całym Zalewie Koronowskim są postawione sieci. Któregoś dnia wypłynę i wam pokażę, jak to wygląda. Dzierżawca niestety nie dba o ten zbiornik. Wszystko wam któregoś dnia zaprezentuję, ponieważ nawet się z tym zbytnio nie kryję. Więc dobra, odzywam się później. No żeby nie było, że chłopaki nic nie łowią w nocy. Jest taki krąpik u Olafa. No jakaś tam drobnica to tam się interesuje, nie powiem, no ale to nie jest na pewno ich cel. Wszyscy czekają jak już na jakieś węgorze, sandacze czy coś fajnego, a tutaj na razie takie główienka na czerwone robaki. Grubsze zestawy stoją, jak zaczarowane. Walczymy dalej. W scence z linem wspominałem o sieciach, które są postawione na Zalewie Koronowskim. Przecinają one dosłownie cały zbiornik. Tutaj mamy okolice Zamrzenicy. Tam wpływa Brda z tamtej strony i sieci są po prostu pociągnięte w kilku miejscach. Rzeka jest cała zablokowana, niestety tego wam nie pokażę. Ale dopływ rzeki jest cały zablokowany wpływ. Ryba żadna się nie przedostanie. Tutaj na górze nic nie widzę. Spróbuję chwycić. O, zobaczcie. Sieci takie, małe oczka, mało co przejdzie. Znaczy mało co nie przejdzie. Tam mamy badyle usztywniające. I mówię, w stronę tam szczególnie płynąc w górę rzeki, tam do jej wpływu, do jej źródła możemy znaleźć mnóstwo takich widoków smutnych. Dzierżawca ma po prostu gdzieś wędkarzy, wszystko postanowił wyłowić i od 2-3 lat jest po prostu w tym miejscu niestety coraz gorzej. Wszystko jest odławiane. No i niestety idzie to w złą stronę. Ostatnim punktem obozu są zawody, obrazujące nabyte podczas pobytu w Zamrzenicy umiejętności. Wtedy to młodzi wędkarze muszą samodzielnie zmontować zestawy oraz przygotować zanętę. Ostatni dzień przed wyjazdem. Standardowo odbywają się zawody wędkarskie. Test wędkarza. Łowi 15 wędkarzy, reszta odpuściła.
Chłopaki wychodzą na stanowiska. Zaraz zaczynamy. Zawody będą odbywać się na zasadach na sztuki. Kto więcej, ten wygrywa. Więc najlepszym sposobem będzie łowienie uklej.
Wołasz, to masz uklejkę na przykład, to mówisz twój numerek, że jaki masz numerek i wołasz 4 i ja robię kreskę. Dobra? A pozostałe numery od 10 Dawid będzie pisał. Dobra? Jesteście gotowi?
Nie, bo ja mam poplątane.
Trudno.
Nie umiem rozciągnąć.
Wszyscy muszą już startować. I tak mieliście dużo czasu.
A mi odhaczy?
No i ruszyli. Zawody wystartowały. Na liście mamy chyba 15 zawodników, ponieważ jeszcze tam po drodze się dwóch wykruszyło. Jeden jeszcze robi zestaw, ponieważ poplątał. I zobaczymy, kto wygra, kto okaże się zwycięzcą. Wszystko będzie się wliczało do walki o puchar, tak jak opowiadałem wam przy jakiejś scence. Zawodnicy walczą o puchar za najlepszego wędkarza obozu Zamrzenica 2017. Ciekawa rywalizacja złożona z kilku etapów, między innymi rzut do celu, opływanie bojki łodzią, zawody wędkarskie, największa ryba, największy drapieżnik, największy karp. Jest pierwsza ryba. Numer? I 15 ma pierwszą rybkę, czyli jeden punkt. Rybki bardzo słabo, ale jest jeden zawodnik, który łowił na gruntówkę zamiast na spławik. Krzysiu.
Złapałem leszcza.
No i o, leszczyk. Pokaż się, Krzysiu. Weź tego leszczyka. No chyba się cieszysz, no nie?
Bardzo się cieszę.
Z leszczyka tutaj. Twój drugi chyba.
Na tym obozie te drugi.
Ale ładny. Pokaż no, do twarzy, pokaż, to zaprezentuj tutaj dla widzów. Ale tą rybkę pokaż.
Taki mały, ale
No mały, no ale pokaż. Jak na zawody to duży, bo tutaj wszyscy łapią ukleje. Dobra, piękny leszczyk, wypuść go i dawaj szybko rzucaj. No i koniec zawodów, jest zwycięzca. 6 uklei, ostatnie stanowisko to jest pierwsze miejsce, przedostatnie stanowisko drugie. Dobrze zaczął, niestety spadł na czwarte, no na drugie, przepraszam, 4 rybki.
Ostatni będą pierwszymi.
Tu miejsce trzecie ex aequo z Kubą, który właśnie schodzi. Miejsce trzecie po dwie ryby. I na miejscu piątym ex aequo mamy także dwóch zawodników po jednej rybie.
A ja mam czwarte.
Piąte.
Nie, piąte to zero.
Dwa Krzyśki.
A piąte to zero ryb, proszę pana.
Dobrze, Krzysiu.
A ja mam czwarte czy piąte?
Piąte, Krzysiu, bo mamy dwa trzecie.
Czyli piąte miejsce dwa Krzyśki ex aequo, trzecie miejsce Kacper Kuba ex aequo, no i na pierwszym mam Bartka, a na drugim Dawida. Tutaj drugi Krzysiek z wynikiem 1 okoń. Krzysiu tam złapał tego leszczyka. I to był ostatni etap rywalizacji. Łowisko zamknięte, wszystkie karpie złapane z lisiego ogona. Wszystko wpisane, podliczenie punktów dziś nastąpi. I rozdajemy puchary. Nadszedł moment rozdania nagród. Mamy tutaj różne takie klipsy z napisem Zamrzenica 2017. Tutaj za zawody. Statuetka dla najlepszego wędkarza. Plecaczek, koszulka, smycze z Mikado oraz takie bransoletki, aktywne obozy. Dzieciaki już czekają.
Daj tę łapkę w górę.
Daj tę łapkę w górę. Subskrybuj!
Zapomniałem nagrać wcześniej, dziś mamy ostatni dzień, wyjazd uczestników. I nie pokazałem, kto został zwycięzcą całej rywalizacji, czyli o puchar dla najlepszego wędkarza Zamrzenica 2017. Jest nim Bartek.
Drugi raz z rzędu.
Drugi raz z rzędu, w poprzednim roku także wygrał. Tym razem rywalizacja była zacięta, ponieważ nad drugim Kubą miał tylko jeden punkt przewagi. Ale się udało, złowił dużego karpia, leszcza, pięknego okonia. Bardzo dobrze rzucał do celu i wiele innych konkurencji, co sprawiło, że wygrywa puchar drugi raz z rzędu, tak jak powiedział, więc gratuluję i do zobaczenia.
Nabij się na haczyk, karpiu mój, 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 karpiu mój, nabij się na haczyk, karpiu mój, nabij się na haczyk, karpiu mój, włoży to górę, karpiu mój,
Daj ta lajka w górę.
karpiu mój.
Ściągnij tą czternastkę.
Mój udział w tegorocznych obozach wędkarskich najprawdopodobniej się zakończył. Spędziłem tam blisko 3 tygodnie, czyli 2 turnusy. Oba turnusy wyszły naprawdę mega. Pomimo że do Zamrzenicy wracam już po raz piąty, to nadal niesamowicie ciągnie mnie do tego miejsca. Jestem pewny, że w przyszłym roku będę także tam spędzał wakacje, także będę prowadził obozy. Mam nadzieję, że zawita tam wielu z Was. Chciałbym Was z tego miejsca serdecznie zaprosić. Naprawdę jest to świetna rozrywka dla młodych wędkarzy. Poza wędkowaniem mają także wiele różnych innych zajęć, na przykład budowanie szałasów, przeprawa przez bagna lub naprawdę wiele, wiele innych. Wszystko jest ujęte w programie, w katalogu, który będziecie mogli znaleźć w linku w opisie. Podam tam kilka linków, będziecie mogli sobie wszystko sprawdzić. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że się spodobał. W najbliższych dniach ukaże się także krótka relacja z wyprawy na Lisi Ogon, którą zaliczyłem z drugim turnusem. Pierwszym razem nie miałem takiej okazji, dlatego nagrałem dzieciaczków jak łowią z obozu, natomiast drugim właśnie na Lisim Ogonie. Mam nadzieję, że oba filmy Wam się spodobają. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję także bardzo dzieciakom za przybycie. Mam nadzieję, że obóz się Wam też podobał. Dziękuję, że pozwoliliście nagrywać. Zapraszam do subskrypcji, do polubienia. Pozdrawiam oraz zapraszam w przyszłym roku na obozy. Podobało się?
Tak! Dajcie łapkę w górę. I suba. I dzwoneczek.
Dzwoneczek.
I dzwoneczek.
Wszystko, wszystko co się da.
Lajka.
Co się da. Oczywiście wygrany.
Łapencję dawać. A ja drugie miejsce.
No.